A może zamiast zamykać rower na kłódkę, wybrać rower składany i brać go wszędzie ze sobą?
W tym roku przede wszystkim oferujemy składaki na kołach dwudziestosześciocalowych. To jest no, pewna nowość na rynku, ponieważ rowery dla klientów, którzy są przyzwyczajeni do dużych kół, do normalnego rozmiaru rowerów, ale dodatkowo jest to rower składany, czyli dużo, dużo łatwiej go przewieźć windą, przechować w domu.
Na polskim rynku coraz częściej pojawiają się produkty wcześniej nieznane albo uznawane za ekstrawaganckie. Należą do nich przyczepki rowerowe. Przyczepki rowerowe to tylko jedna z wielu rynkowych nisz. Przyzwyczailiśmy się do reklam na autobusach, tramwajach i taksówkach, ale reklamy na rowerach? Otóż wystarczy specjalny uchwyt do bagażnika roweru, flaga skrzydłowa jako nośnik reklamy i rowerowy biznes rozkręca się także w tę stronę.